Serwis Tropiciele, to jest Akademik Balbina. No się do domu chodzi. Niezwykłe miejsce. Tutaj właśnie w tym klubie działy się różne rzeczy. Działa Galeria Działań Maniakalnych, powstała Łódzka Pomarańczowa Alternatywa. Tutaj mieszkał JJ, czyli Jacek Jędrzejczak i Krzysztof Skiba. Ja też tu mieszkałem. A w tym klubie 35 lat temu odbył się pierwszy koncert zespołu BIG CYC, czyli powstał właśnie tutaj. I zapraszamy na spotkanie z nim. Proszę Państwa, zespół BIG CYC. Dzień dobry.
Dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, spotkanie po latach. W tym akademiku wszystko się zaczęło. Mieszkaliśmy co prawda tutaj w trójkę, czyli Jacek, Krzysiek i ja, ale chłopaki dojeżdżali z Ostrowa i robili tutaj cudowną zadymę. Właściwie to tak naprawdę trzeba by zacząć nie od tego pierwszego koncertu, ale od tego, jak wy się spotkaliście we dwóch.
My mieszkaliśmy, tak, my mieszkaliśmy w tym akademiku na innych, co prawda, piętrach.
Człowiek z Gdańska, człowiek z Ostrowa i nagle
Ja coś słyszałem, że jest człowiek, który w kabarecie Błękitne Lampiony się wygłupia i pisze teksty, a on coś słyszał o mnie, że jest jakiś człowiek, który występował w Jarocinie. No i pewnego pięknego dnia okazało się, że mieszkał bezpośrednio nade mną, zalał mnie po prostu najzwyczajniej, bo coś tam robił w kuchni i nie zakręcił kranu. Poszedłem zobaczyć, kto tam mieszka, a tu wychodzi pan Krzysztof i mówi, że bardzo przeprasza, ale ściany nie będzie malował, bo to należy do właścicieli akademika, czyli do uniwersytetu. No ale w związku z tym musieliśmy to oblać i tak się po raz pierwszy spotkaliśmy. Stwierdziliśmy, że może byłby to dobry pomysł, gdyby kabaret połączył swoje siły z rock'n'rollem. Te fluidy cały czas gdzieś tam krążyły po kraju, bo jak my występowaliśmy w 85 roku jako Rokosz w Jarocinie, to Krzysiek w tym czasie został zatrzymany przez SB za rozrzucanie na koncercie Rokosza ulotek antypaństwowych.
ulot
Dokładnie.
Także to cały czas gdzieś tam było w jakimś sprzężeniu.
Zaczęły się te happeningi uliczne Galerii Działań Maniakalnych, w których też przecież brałeś udział, Jacek także. No i to było właśnie, to było wszystko w tym samym czasie, znaczy i happeningi, i BIG CYC. Po jakimś czasie no, sprowadzaliśmy tutaj, to dzisiaj to jest aż niewyobrażalne, że w tak małym klubie, właściwie w akademiku działy się i kabarety, i teatry studenckie, i wystawy awangardowe, i kapele rockowe.
i wystawy awangardowe.
Naprawdę było tutaj właściwie co tydzień coś tutaj buzowało, coś żyło. I tak Balbina, także były dyskoteki komercyjne, z których mieliśmy jakieś pieniądze na to, żeby wspierać też taką działalność niezależną. I naprawdę dużo się działo i ta fama gdzieś tam po mieście się rozniosła, że tutaj się dużo dzieje, tutaj warto wpadać. I jakby kulminacją tych działań w klubie był koncert zespołu BIG CYC, który no też nie był takim zwykłym koncertem, tylko bardziej happeningiem. Wymyśliliśmy, że będzie to uroczysta akademia z okazji powstania damskiego biustonosza.
Chyba to miała być 75. rocznica, tak?
Tak.
Dobrze pamiętam? Panowie, a wasza pierwsza wizyta tutaj, no wiadomo, Jacek przyjechał tutaj na studia, uwaga, na polonistykę, To jest też bardzo ważne. Pamiętacie może pierwszą wizytę, jakąś pierwszą balangę, pierwszy taki przebłysk z Balbiny? No bo się znaliście oczywiście z Ostrowa i z kapeli.
Chyba na Rokosza przyjechaliśmy, bo
Tak, dokładnie, tak. Rokosz, tak.
Ale nie wiem, czy też, <laughs> czy pamiętacie to, bo jeszcze był Rokosz, był Big Cyc, ale był Big Cyc lekko wcześniej jeszcze. I zagraliśmy taki koncert, graliśmy oprócz tego, że graliśmy reggae, graliśmy, stwierdziliśmy, że wrócimy do naszych korzeni, do korzeni punk rocka i zrobimy sobie taki mini zespolik grający punka. Ale graliśmy covery, pamiętam, Sex Pistols, Exploited, troszeczkę coś swojego mieliśmy.
Stonesów, tak.
I tutaj przed Rokoszem w jakiejś małej sali
w Pretorze, zdaje się.
zagrał taki mini Big Cyc. I Krzychu właśnie, pamiętam, że on to słyszał i potem właśnie stwierdził, że kurde, może rzeczywiście byśmy, bo wiadomo, że reggae tutaj to nie pasowało, ale ten punk rock tak, no i wtedy właśnie powstał ten prawdziwy taki już Big Cyc.
Bo tam były covery, a Krzychu zaproponował polskie teksty.
No, a zakładam, że ma fajne teksty i mówię, kurde, super, wiesz. No i...
A ja pamiętam, że przebieralnia, klub był tak mały, że jakby garderoba zespołu znajdowała się zupełnie gdzie indziej. Tu w tym korytarzu, tutaj w ostatnim
Tak, tutaj, dokładnie
Tak.
pokoju i tam odbył się już przed pierwszym koncertem pierwszy konflikt w zespole, czyli po prostu Romek nie chciał nałożyć pilotki.
tak.
<laughs>
<laughs> Ja ale rzeczywiście pilotkę pamiętam.
Nie, po prostu słuchaj, myśmy się na pierwszych koncertach strasznie przebierali. Ja wyglądałem jak świr, Jacek wyglądał jak świr, Jerry wyglądał jak świr, a ten wyglądał zbyt normalnie, uznaliśmy. Miał marynarkę i ja stwierdziłem, miał taką starą lotniczą pilotkę, ale taką naprawdę no, z XIX wieku. Jak nałożył tą pilotkę, to wystarczyło. No po prostu jak zakładasz czapkę, jesteś od razu...
Oczywiście, od razu świr, tak.
No i on się zbuntował, że nie, że za głupio wygląda, a my mu tłumaczyliśmy, że właśnie o to chodzi.
Słuchajcie, najfajniejsza sprawa po latach to jest taka, którą warto przypomnieć, którą fani oczywiście Big Cyca znają, ale to jest super story. Mianowicie to, że tak naprawdę to był taki moment już trochę odwilży, kiedy był pierwszy koncert Big Cyca tutaj w Balbinie i przyjechali tak naprawdę na pokaz cycków dziennikarze. To jest niebywałe.
Tak, turniej biustów miał być.
I dali się nabrać na to fantastycznie, dzięki temu to też bardzo mocno poszło potem wokół was.
Ale warto powiedzieć, że tak, w tamtym czasie nie było internetu, nie było telefonów komórkowych i był, uwaga, to jest nie do wyobrażenia, był jeden telefon na kilkaset osób, które tu mieszkały, tu w tej recepcji akademikowej była pani, pseudonim Bordowy Fartuch, jak pamiętacie. Zresztą mówiono o tym, że to była klawiszka z więziennego...
Janeczka chyba, czy Januszka?
Mówiono na nią popularnie Bordowy Fartuch.
Krystyna, nie pamiętam. Tak.
W każdym razie, no jak ktoś dzwonił, to teraz tak, ona, że jaki pokój, ona dzwoniła takim dzwonkiem wewnętrznym i był sygnał w akademiku, że ktoś dzwoni albo ewentualnie kierowniczka chce zrobić jakiś dywanik. No więc teraz jedna osoba, delegat leciał i zdarzało się, że na przykład to nie do niego, tylko do kogoś innego i musiał lecieć na czwarte piętro, więc system w ogóle archaiczny. Ale właśnie wtedy, pamiętam, zadzwonił, kiedy już był ogłoszony, że będzie turniej biustów, dziennikarz z takiej popołudniówki warszawskiej, to się chyba nazywał jakiś Ekspres Wieczorny, już gazeta nieistniejąca. I to był taki właśnie w stylu dzisiejszego Faktu, Super Expressu, takich prasy plotkarskiej. I on zadzwonił i mówi, przepraszam, czy pan jest organizatorem, to mi powiedziano, tego turnieju biustów.
Ryba chwyciła haczyk, albo żaden turniej biustów przez nas nie był organizowany, to była tylko reklama. Ja powiedziałem, że tak, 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 oczywiście. On mówi, czy jest dużo kandydatek? Ja powiedziałem, no jak już brnąć, to do końca. Ja mówię, że jest 10, ale cały czas zgłaszają się nowe. On mówi, a, to wezmę sobie hotel.
Najciekawsze w tym wszystkim to było to, że rzeczywiście udało się skleić prześmiewcze teksty Skiby, które jednakowoż miały bardzo silny wtedy kontekst polityczny z tym takim bardzo rock'n'rollowo-punkowym graniem waszym. To się świetnie skleiło. I ten koncert był taki trochę Sex Pistolsowy, muszę przyznać, o ile dobrze go pamiętam, a trochę pamiętam. I to mi się też niesamowicie podobało, że było bardzo melodyjnie od samego początku. Zresztą ty kiedyś przyniosłeś mi kasety z jakimiś pierwszymi dwoma nagraniami, tam był Berlin Zachodni i chyba Babcia Klozetowa.
Babcia klozetowa.
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, tu stoi Polak, co drugi chodnik. Za każdym rogiem czai się Turek.
Ale trzeba powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że w tym pierwszym koncercie brał udział Piotr Trzaskalski.
Niesamowite to było też.
A, rzeczywiście.
No dokładnie, tak.
Piotrek Trzaskalski, reżyser znany między innymi z Ediego, który razem z Krzyśkiem komentował te biusty, no bo jak już poszliśmy w te biusty, nie mieliśmy tych biustów, to stwierdziliśmy, trzeba będzie wyświetlać slajdy i oni będą o tym opowiadać po prostu. I tak zrobiliśmy, między piosenkami były wyświetlane slajdy i oni to komentowali, była kupa śmiechu, bo były super teksty.
Czy to też polegało na tym, że mieli mało piosenek wtedy? Tego repertuaru było na pół godziny, może na 40
No tak, tak.
Tak, no jeszcze płyty nie mieliśmy wtedy.
minut. Chodziło o to, żeby wydłużyć to spotkanie i stąd
Parę utworów było, tak, dokładnie.
Ale wiesz, najlepsze, że nabrali się na to dziennikarze i to znani dziennikarze wówczas jeszcze, nie?
Bo była i Beata Michniewicz, i Monika Olejnik,
Olejnik była, tak, tak.
Monika Olejnik specjalnie z Warszawy przyjechali.
ale akurat im się to podobało.
Słuchajcie, jeszcze jest jedna rzecz taka bardzo fajna w tym wszystkim. Mam wrażenie, że też oczywiście zawsze z dużym dystansem do tego podchodziliście, nazywając się czasami takim właściwie kabaretem rock'n'rollowym, ale to nie do końca było tak naprawdę tylko i wyłącznie prześmiewcze, bo nie chcę tutaj wchodzić w jakieś kombatanckie historie, ale tak naprawdę mam wrażenie, że byliście też pierwszym zespołem, który patrząc z dystansem na tą rzeczywistość, w którą wtedy jako gówniarze, w której funkcjonowaliśmy, jednocześnie potrafił kapitalnie komentować, nie tak zupełnie serioźnie jak tacy punkowcy typu Dezerter, to wszystko, co się dookoła działo. I to chyba było też taka baza sukcesu. Melodyjne piosenki i właśnie ten dystans do siebie też.
Też mi się tak wydaje, że trochę zmieniliśmy jakby poetykę tekstów, że mówiliśmy o tekstach bezpośrednio, tak jak Kapitan Żbik, Berlin Zachodni, o bezpośrednich rzeczach i nazywaliśmy je po imieniu, bo te punkowe zespoły, czy nawet te rockowe typu Perfect, obrazowały metaforami, że coś tam się dzieje gdzieś tam w jakimś kraju, coś jest, walka z systemem, ale dokładnie nie nazywały rzeczy po imieniu.
walka z systemem, z Babilonem.
A tutaj mówi się, jak Kapitan Żbik to Kapitan Żbik, jak Kapitan Klos to Kapitan Klos, jak Berlin Zachodni to Berlin Zachodni, jak orgazm to orgazm. Pierwszy raz to słowo orgazm się pojawiło w piosenkach, także te teksty też konweniowały bardzo mocno z napisami na murach, bo były wtedy właśnie ta sztuka street artu się właśnie mocno rozwijała wtedy i te nasze teksty były takie hasłowe, jak durna piosenka to był właśnie zestaw tych haseł, bo i z manifestacji, tak.
I haseł z manifestacji i z murów.
I to były dowcipne hasła, dowcipne teksty, które bardzo pasowały młodzieży i w ogóle jakoś super się przebiły wtedy w radiu, wszystkim to się podobało.
Na koniec tych naszych wspominek chciałem, żebyście powiedzieli jeszcze jednej rzeczy. Jak wy patrzycie tak naprawdę z perspektywy tych 35 lat na siebie z tamtych czasów? Jako na takich wariatów gnojków, którym się świetnie udało artystycznie, jako na kogo właściwie? Macie takie refleksje od czasu do czasu? Ciekaw jestem każdy z was. Roman.
Ja powiem tak, że ja mam żal do siebie i do zespołu, że za mało żeśmy wariowali jeszcze. Że można było więcej. <laughs> No ale zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
Nie, ale słuchaj, ja uważam, jestem bardzo zadowolony, bo tak, średnio gramy, średnio śpiewamy, a jednak nam się udało, czyli mieliśmy tam jakąś iskierkę i są zespoły czasami, no nie patrzę, które lepiej grają od nas, mają może jakby lepszy warsztat, a kurczę, gdzieś tam cały czas są w podziemiu albo nie udało im się przejść na takie szerokie wody i to też było spowodowane tym, że potem te zespoły tak na nas trochę inaczej patrzyły, bo tak, grać za bardzo nie umieją, teksty według nich pisaliśmy takie sobie, a cała Polska nas zna. A ja jestem zadowolony z tego, że jako młodzi ludzie po pierwsze trafiliśmy w ten moment, gdzie było naprawdę mocne zainteresowanie rock'n'rollem, a po drugie, że udało nam się przebić naprawdę na taki wysoki poziom.
Panowie, a wy jak patrzycie na to?
No, ja uważam... No, dobra, przepraszam.
Znaczy, jeżeli chodzi, wiesz, no, o muzykę, bo tam mówiłeś, że są zespoły lepsze, oczywiście są lepsze, gorsze, ale natomiast rock'n'roll czy muzyka punk rockowa polega na prostocie.
No, dobra, proszę.
A to też prostotą, ale oczywiście nie mylić z tego z prostactwem. Bo często rzeczywiście dużo punkowych zespołów grało prostacko wręcz, teksty mieli też prostackie. No tutaj Krzychu jednak zapoczątkował coś, czego wcześniej nie było, tak jak mówiliśmy. A z muzyką jest to samo, że jednak nam się udało tego rock'n'rolla zagrać bardzo prosto, ale nie jakoś...
Ale on nie był taki bardzo powszechny jak ogólnie w radiach i zespoły grały, to było jednak trochę coś innego.
Tak. Ja bym to nazwał bardziej nawet rock'n'rollem niż punk rockiem, nie?
Tak. Tak, dokładnie tak.
Bo to mieliśmy mieszankę od Stonesów po Sex Pistols, a tam było wszystko w tym.
Tak. Tak, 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 tak.
Dokładnie.
Takie wymieszane to wszystko było, nie?
Nazywano to rock and roll z ludzką twarzą.
Rock'n'roll z ludzką twarzą
Ale najważniejsze, co chciałem powiedzieć, że jednak jesteśmy cały czas razem od samego początku.
<laughs> Dokładnie.
to jest niesamowite.
Tak jak się poznaliśmy, tak jak graliśmy tutaj, tak jest do dzisiaj. I to jest...
Proszę Państwa,
Nie, bo to właśnie Mick Jagger też powiedział, to jest fajne takie zdanie, że czasami nie liczą się umiejętności, liczy się chemia.
Tak.
I ta chemia spowodowała, że rzeczywiście przetrwaliśmy te...
Team jest siłą, jest taką, wiesz, energią, wiesz, razem, wspólnie, nie? To jest istotne.
Nawet jak do nas doszły dwie osoby, dwóch muzyków, to oni to też ci muzycy nie zmieniali, bo często w kapelach dochodzą jeszcze jakieś kolejne osoby,
Jeszcze Maras i Gadak doszli i też... Oczywiście.
To muzycy się zmieniają czasami, tak, tak.
kolejni muzycy i oni tak potem odchodzą, a u nas jednak i klawiszowiec, Gadak z Lublina i nasz gitarzysta Marek są już od kilkunastu lat, czy
których zapraszam teraz tutaj do nas na
I
kilkudziesięciu.
sekundę.
teraz chodźcie.
Zapraszamy!
Chodźcie, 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 chodźcie na chwilę.
Chodźcie, Maras.
Maras, chodźcie, bo to nie jest tak, rozmawiamy z czwórką, która zaczęła całą zabawę, ale tak naprawdę to już prawie 20 lat
Także, słuchaj, tak.
Którzy razem, Gadak jest 20 razem, Marek,
razem. To jest cała ekipa.
Ja jestem 25, a Marek 17.
no Marek prawie, 20, a Marek 17, czyli
Także rodzina się powiększyła i jest chemia. To jest najważniejsze.
Proszę Państwa, tak naprawdę Big Cyc zwyciężył tym moim zdaniem po tych wszystkich latach, od tych naszych gówniarskich czasów, moim zdaniem przyjaźnią.
Jest rodzina.
I to jest chyba dobre słowo, bo muzykę można tworzyć w różnych konfliktowych sytuacjach, a mam wrażenie, że to u was wygrało.
Panowie, ci nowi, to czujecie to, że to jest po prostu team i ekipa i dzięki temu tak naprawdę to dalej się jakoś udaje kręcić?
Zdecydowanie tak, przede wszystkim, wiesz, nie jest to projekt, tylko jest to zespół, co przez te 35 lat zostało ewidentnie, wiesz, udowodnione. I muzycznie, i ideowo, i przede wszystkim, wiesz, kumpelsko. My po koncertach się nie rozjeżdżamy do domu, nie uciekamy przed swoimi fanami i lubimy być we własnym towarzystwie. Potem wracamy do swoich rodzin, też jest super fajnie, ale tutaj jest taka, wiesz, rodzina, bo spędzamy tyle samo czasu, co z tą swoją taką prawdziwą rodziną. Kumpelstwo, muzyka, ideologia, wiesz, no rock and roll. Nie?
Maras?
Myśmy najpierw byli kumplami, jeździliśmy na koncerty, tylko że z różnymi zespołami. Ja byłem wtedy gitarzystą zespołu Roan, graliśmy wspólną trasę. Później jeździliśmy nawet na koncerty jakieś w ogóle, na jakieś balangi, nie wiedząc, że będziemy ze sobą grali. Także tutaj najpierw była taki friendship, a dopiero później, no może to była jakaś też próba akceptacji jakiejś takiej przez zespół, a dopiero później zajęliśmy się muzyką. Także tutaj
Nie no, powiedziałeś, ale weźcie mnie, chłopaki. <laughs> Tak, żartuję oczywiście, żartuję.
To ja teraz skorzystam z mikrofonu Skiby. Panie i panowie, jeden z najfajniejszych, najbardziej niezwykłych, najbardziej dowcipnych, najbardziej przyjacielskich i sympatycznych zespołów rock'n'rollowych w Polsce, zespół Big Cyc. Bardzo wam za to dziękuję, bo to naprawdę jest rzadkość.
I warto podkreślić, ostatni zespół, który w Polsce, który nie powstał w wyniku castingu i ostatni, którego członkowie nie mają silikonów w żadnym miejscu.
Dziękujemy.
To jest bardzo ważne. Jak wiadomo, dzisiaj wykonawcy rozrywkowi muszą mieć silikon, żeby publiczność ich zaakceptowała. W różnych miejscach mają ten silikon. My nie mamy nigdzie.
Panie i panowie, Big Cyc. Cześć tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a Tropiciel to każdy z was!